Hej, no ja to was zamęczę tymi swoimi filmikami, ale kto tam sobie zechce, to będzie patrzył. No nagrałem na razie jedną łupankę na kasetkę, na tą setkę Maxelkę XL2S, chromówka. Jako że to jest jedyna setka, chciałem zobaczyć, czy w ogóle ten magnetofon ją pociągnie, jak on w ogóle będzie nagrywał, także na razie nagrałem tylko jedną i to jedną młóckę. No, podsłuchiwałem przed chwilą, brzmi to dobrze. Nie wiem, czy mi wyszło, bo ta kaseta była nagrana od samej rozbiegówki, ale jest od początku. I to już jest z kasetki. Trochę przewinę, bo tutaj no jest łupanka, bo łupanka, ale jest dosyć dużo sopraników, basów to wiadomo. Jest też tam dalej jakaś linia melodyczna. Także najwyżej na tej kasetce zrobię sobie taką składankę swoich ulubionych łupanek. No brzmi to ładnie, super się nagrało. Ale przewinę kawałek dalej, gdzie będzie linia melodyczna, bo to się długo rozkręca. Chociaż tutaj też już fajnie łupie i fajnie cyka. Jeszcze bez ACS-a. Wow! Naprawdę super to brzmi. Lepiej niż CD, bo to akurat nagrałem z CD MP3. No i teraz się będzie jakaś prosta, bo prosta, ale linia melodyczna rozkręcać. Wolę wyłączyć ACS, żeby się upewnić, czy ewentualne falowania pochodzą z tego ACS-a, czy z kasety. Także kiedy go wyłączę, będzie wiadomo, czy faluje kaseta, czy jest po prostu dobrze nagrane, bez żadnego falowania. Szumów też nie ma za dużo, jest czysto. Naprawdę bardzo dobrze nagrało.
Lost in love.
Dobra, wystarczy tego. No muszę przyznać, że jakość nagrania jest świetna, nic nie jest przesterowane, bo mój Philips AZ3068 też dosyć dobrze nagrywał, ale tam słychać jakby takie było lekkie przesterowanie, a tutaj jest naprawdę super. Słychać to lepiej niż CD. Nie ma żadnego dokuczliwego szumu, który by mi się jakoś specjalnie rzucał w uszy. Praktycznie w ogóle tego szumu nie słyszę. Dla mnie to tutaj nie ma różnicy co do szumu niż CD. Nie słyszę tutaj różnicy, a bynajmniej tutaj są na kasecie o wiele lepszej jakości wysokie. Jest lepsza dynamika, także warto nagrywać na dobre kasetki. Brzmi to naprawdę świetnie.
I remember replay.